Może powód. Powodem głównym, właściwie jedynym, jest wzrost cen towarów i usług, czyli inflacja. Ona tak samo jak na portfele mieszkanek i mieszkańców Włocławka, tak samo przekłada się na funkcjonowanie samorządu. Po prostu opłaty, ceny, które my musimy płacić, też rosną. I o ten wskaźnik, o wskaźnik inflacji podnosimy też stawki podatku, podatków lokalnych. Natomiast trzeba zwrócić uwagę, że nadal one są nie na najwyższym poziomie, który jest ustalony też przez ministra finansów. Tutaj nie ma żadnego zamachu na portfele mieszkanek i mieszkańców Włocławka, tylko, tak jak powiedziałem, korekta o wskaźnik inflacji. Natomiast w przypadku opłaty tak zwanej na bramie na regionalnym, regionalnym zakładzie utylizacji odpadów, mamy tutaj sytuację taką, że te stawki nie przekładają się na portfele mieszkanek i mieszkańców Włocławka. Tak naprawdę to nadal są najniższe, w, czy jedne z najniższych w województwie kujawsko-pomorskim, ale to są rozliczenia pomiędzy firmami, które odbierają te odpady. I jeszcze raz chcę podkreślić, nie mają przełożenia na opłatę za odbiór odpadów dla mieszkanek i mieszkańców Włocławka.
Kolejne pytanie dotyczące nie stricte tej sesji, ale temat aktualny, bo budżet na przyszły rok. Do piętnastego listopada radni otrzymali ten budżet. Poprosimy o kilka zdań komentarza pana prezydenta na temat tego, jaki to jest budżet i jakie tam są zawarte w nim najważniejsze zadania do realizacji.
No niewątpliwie jest to budżet bardzo, bardzo trudny, mimo tego, że mamy zapisane w nim rekordowe środki przeznaczone na rozwój miasta, czyli na inwestycje. Natomiast fakt, że Ministerstwo Finansów ograniczyło nasze dochody o czterdzieści cztery miliony złotych, a to obrazowo to są koszty, które ponosimy rocznie na funkcjonowanie transportu zbiorowego, więc jakbyśmy chcieli jeden do jednego, no to byśmy musieli tak naprawdę z usług M P K w przyszłym roku zrezygnować, czego oczywiście absolutnie nie zrobimy i nie zamierzamy takich działań podejmować. Tych oszczędności szukamy wszędzie, zaczynając oczywiście od siebie. Przypomnę, że w, w pierwszym roku mojej działalności, mojego sprawowania urzędu prezydenta o pięć procent ograniczyłem zatrudnienie w Urzędzie Miasta. Więc naprawdę tych oszczędności szukamy, natomiast no, te czterdzieści cztery miliony to jest ogromna wyrwa i dlatego uważam, że ten budżet jest trudny. W przypadku inwestycji ta struktura jest, myślę, że optymalna, bo proszę zwrócić uwagę, że w jednej trzeciej te wydatki pokrywamy z dochodów własnych, czyli z naszej, z naszych pieniędzy, ale w W przeważającej większości są to źródła zewnętrzne, zarówno Unii Europejskiej, jak i budżetu państwa, jak i chociażby polsko-szwajcarskiego programu rozwoju. Uzgodnień bez żadnych rozmów pani Magdalena Kortola-Komorowska, wójt gminy Włocławek, wysłała do nas pismo o rozwiązaniu umowy, która funkcjonuje od dwa tysiące trzynastego roku, z której mieszkanki, mieszkańcy głównie gminy Włocławek korzystali, a dotyczyła ona obsługi terenów gminy Włocławek przez autobusy Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacji. Ten, ta informacja wpłynęła do nas wczoraj. Oznacza, że za trzy miesiące autobusy linii numer trzynaście i linii numer osiem będą zawracać na granicy miasta Włocławek, nie będą wyjeżdżać poza te granice. I w związku z tym postanowiłem wycofać uchwałę, którą, nad którą dzisiaj mieli radni pracować, dotyczącą przystanków i możliwości zatrzymywania się autobusów K P T S na przystankach należących do miasta. Krótko mówiąc, na kolejnej sesji Rady Miasta będę proponował, żeby jedynym przystankiem, na którym będą mogły zatrzymywać się autobusy Kujawsko-Pomorskiego Transportu Samochodowego, było centrum przesiadkowe przy ulicy Okrzepy.